Jak tak spojrzycie sobie na CoinMarketCap, to generalnie mało jest projektów, które przykładowo w 2021 roku kosztowały 4 dolary i teraz mają zamiar wrócić na te ówczesne wartości, przebijając przy tym all-time high i lecąc wyżej. Większość projektów, tak jak na przykład zobaczycie sobie, nie wiem, Polkadot czy Cardano, tak, to one kosztowały więcej w przeszłości i teraz nie zanosi się, żeby wracały na swoje ówczesne wartości, tak? Na przykład Cardano kosztowało 3 dolary, teraz kosztuje 65 centów. Jakiś inny projekt, dla przykładu właśnie Polkadot, tak, kosztowała gdzieś tam tych dolarów, tutaj zobaczcie, 50 parę, a teraz kosztuje 9,5 dolara i to już po wzrostach z 3 dolarów z haczykiem. Więc większość z tych projektów dalej jest o 70-80% od swojego all-time high i po prostu nie wydaje mi się, żeby niektóre z nich mogły je gdzieś tam generalnie przebić. Co mi się podoba, też słowem wstępu w tym filmie, to to, że pompują w ostatnim tygodniu takie altcoiny jak Bitcoin Cash czy Litecoin, co świadczy generalnie o dosyć mocnej gdzieś tam stronie tego rynku, z uwagi na to, że nie są to memecoiny, nie są to altcoiny pozbawione jakiegokolwiek sensu, tylko fork Bitcoina, gdzieś tam cyfrowe srebro. Coiny, które są generalnie nudne, są takimi troszeczkę store of value, jeżeli chodzi o namiastkę znaczenia tego słowa, więc fajnie to wygląda. Gdy widzę te loga w Top Gainers, w Top 10 Gainers ostatniego tygodnia, to rzeczywiście nabieram gdzieś tam wiary w rynek, przy okazji dalej coiny AI oraz oczywiście no, tutaj te memecoiny. Ale o czym dzisiaj rozmawiamy, to jest token Mantle. 37 pozycja aktualnie, 47% wzrostu w tydzień i moje spojrzenie na ten coin i na to, czy rzeczywiście ma szansę przebić gdzieś tam to swoje all-time high. Bo prawda jest taka, że ten coin również w przeszłości był droższy, ale tutaj na jego szczęście na wykresie tego nie widać. Wcześniej Mantle to było BitDAO, rozgrywaliśmy sobie w lipcu zeszłego roku ten merge, to takie przejście BitDAO w Mantle, gdzie dostaliście duże airdropy. Pamiętam, że łącznie gdzieś tam jako community zebraliśmy dziesiątki, jak nie setki tysięcy dolarów. W tych wszystkich nagrodach dużo osób w tym uczestniczyło, a teraz właśnie powoli token się nam wspina, tak? I nie jest też tak, że ja pokazuję ten token po raz pierwszy i nagrywam o nim materiał w momencie, gdy zaliczył absurdalne wzrosty i zrobił tam, wiecie, razy 3 czy razy 4 chwilowo na przestrzeni ostatnich 6 miesięcy. Nagrywałem o tym tokenie niejednokrotnie, mówiłem raz po raz, że go akumuluję, głównie na poczet launchpadów na Bybicie, tak? Bo również go można oprócz innych funkcji używać właśnie na tym rodzimym launchpadzie Bybita jako token, który trzeba tam na chwilę sobie zamrozić, żeby po prostu odbierać alokację. I ja każdego miesiąca gdzieś tam na spadkach kupuję go więcej, żeby mieć rzeczywiście ekspozycję na te launchpady no, w lepszej formie i dostawać więcej tokenów, tak? I generalnie w ostatnim tygodniu jest to piąta najlepsza kryptowaluta pod względem performance'u w top 100 i token bardzo ładnie wygląda, jeżeli chodzi o price action na przestrzeni ostatnich miesięcy. Mieliśmy po wybiciu dolara z haczykiem małą korektę na 78 centów, spadliśmy około 30%, no i od tego momentu cena się ładnie regeneruje.
I wczoraj przebiliśmy dolara 50, dlatego też film nagrywałem dzisiaj, w momencie, gdy troszeczkę nam się ta cena wypłaszcza, szukamy momentu, gdzie ponownie gdzieś tam będzie mógł przyszłościowo wybijać i myślę, że to prędzej czy później się stanie, bo token ma świeżą historię, nie jest w kartach czasu zapisane, że kosztował kiedyś więcej, bo na hossie kosztował około 3 dolarów poprzedniej, w momencie, gdy on tam wychodził, tak? Więc cały czas mamy do all time high do odrobienia. Zaraz Wam pokażę, ile możemy sobie to wszystko policzyć na wykresie. Tutaj słuchajcie, to będzie bardzo łatwo widoczne. Weźmiemy sobie wykres jednodniowy, no i chociaż nie wrócimy do starej ceny, to sprawdzimy sobie chociaż, ile token zyskał na przestrzeni ostatniego czasu, więc zmierzymy sobie to i zobaczymy, ile token zyskał na przestrzeni ostatniego pół roku. Jest to około 370%, tak? Ale w ostatnim czasie miejsce miała właśnie mała korekta. Wybiliśmy tutaj, zaraz Wam powiem dlaczego, bardzo mocno była taka ogromna świeca o parędziesiąt procent w górę i z tego poziomu 93 centów token zaliczył 60% wzrostu, od czego mamy w chwili obecnej jakieś tutaj, słuchajcie, 23% korekty. Więc powoli jest to moment, gdzie po takim wybiciu można token sobie dalej akumulować i myślę, że jeszcze trochę dobrego przed nim, szczególnie, że ma szansę przebić te wartości, które nie były widziane od długiego, długiego czasu. Więc jeżeli chodzi o dalsze perspektywy, to ten range, powiedzmy, według mnie może wyglądać gdzieś w ten sposób. Możemy się poruszać w takiej, powiedzmy, konsoli środkowej na przestrzeni od 96 centów do dolara 43 i w tym zakresie ten token może przez jakiś czas po prostu w formie takiego małego wachlarza wychodzić cenowo i szukać tej swojej wyceny w ciągu najbliższych kilkunastu dni, ponieważ takie najlepsze już za nim, przynajmniej jeżeli chodzi o informacje, które są nam publicznie znane, tak? I w tym range'u prawdopodobnie gdzieś tam ten wykres będzie sobie, wiecie, chodził, chodził w różne strony, aż finalnie może organicznie dalej gdzieś tam wybić w górę, wyszukując tego swojego ostatniego zwyżkowego trendu i przebijając go prędzej czy później. Na ten czas pozostaje nam po prostu akumulować i szukać momentów, gdy token rzeczywiście jest w tych tutaj gdzieś momentach, tak? Czyli jeżeli na przykład będziemy ponownie na tym dołku, na tym dołku, na tym dołku i token będzie spadał w okolice dolara, na przykład 0,8, dolara 14, nie wiem, gdzieś tam dolara 0,6, tak? To ja chciałem go sobie skupować, biorąc pod uwagę oczywiście taki scenariusz i fakt, że prędzej czy później wybije on na wartości. Oczywiście cały czas jest możliwa korekta w okolice tych cen, od których on wybijał, chociaż z drugiej strony sporo tokenów wypadło z obiegu, ponieważ były przeznaczone na staking, żeby inwestorzy mieli ekspozycję na airdropy w tym ekosystemie, o czym sobie za chwilę porozmawiamy, tak? Więc gdybyśmy gdzieś tam rzeczywiście jednak powędrowali niżej i gdyby to tak nie wyglądało jak tutaj, tylko po prostu mielibyśmy ten trend odwrotny i token by troszeczkę nam się obsunął, to rzeczywiście ta suma orderów gdzieś w tym momencie, w tym momencie, w tym momencie, w tym momencie, co jakieś tam 8-12 centów, fajnie by było mieć ją wystawioną. Więc jeżeli ktoś się spóźnił, teraz wszedłem sobie za 20%, tutaj miał kolejny order, tu kolejny i w formie takiej siatki zakupowej 5 orderów na przestrzeni dolara 15 do 85 centów uśrednił sobie cenę na okolice 1 dolara, co dalej, gdybyśmy wrócili na all time high z poprzedniej hossy, dałoby nam zasięg rzędu, słuchajcie, 200% wzrostów, bo to trochę tak jakbyśmy z 33 centów poszli na 1 dolara, analogia z dolara na 3 dolary, tak? I to jest projekt, który według mnie, patrząc jak się sieć rozwija i cały ekosystem, ma szansę po prostu wrócić na te wartości z poprzedniej hossy i ma szansę odrobić te straty, które po prostu miał na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy, gdzie no co by nie było spadł o prawie 90% na przestrzeni dosyć krótkiego okresu. Oczywiście inne altcoiny również oberwały. Jest to token częściowo launchpadowy, który nie jest bezpośrednio tokenem giełdowym Bybita, ale uczestniczy w tym całym ekosystemie i powiedzmy jest taką podporą, wspiera go w dalszym rozwoju, a Bybit jako giełda, która się mocno przebija, która często notuje już drugie wolumeny największe na świecie na dźwigni i czasami też na spocie przebija nawet OKExa, myślę, że również fajnie to wszystko wspiera. W momencie, gdy hossa ma się w najlepsze, to odpalają się tokeny tych launchpadów, tak? I tutaj macie taką zakładkę na CoinMarketCapie właśnie z tymi poszczególnymi projektami i widzimy, że na przestrzeni ostatnich 7 dni sporo z tych projektów porobiło po 30-40%, jeden zrobił tam 200%. Nawet często warto się zainteresować tymi launchpadami. Ja planuję też zrobić taki film, gdzie pokażę Wam też niszowe launchpady, w które inwestuję i jak tam mieć alokację w nowe projekty, tak jak na Bybicie, co nie? Jeżeli film Wam się podoba, udało Wam się zarobić na Mantle lub planujecie je kupić i no, po prostu podobają Wam się materiały, które tworzę, dajcie subskrypcję, kciuk w górę. Wiem, że często zapominacie, a mnie to motywuje do dalszej pracy, a Wam pozwala nie przegapić filmów z okazjami, które na bieżąco dla Was wrzucam. Zalecam też założyć konto, jeżeli nie macie jeszcze. Link jest w opisie pod tym filmem. Macie launchpad projektu Velar, no to warto z tego skorzystać z uwagi na to, że macie jeszcze 4 dni, kiedy będzie robiony snapshot dzień po dniu, tak? Więc w momencie, gdy oglądacie ten materiał, zostały jeszcze 2 albo 3 dni i należy tam mieć minimum, słuchajcie, 50 tokenów Mantle na przestrzeni tych snapshotów, czyli jeżeli macie przykładowo, nie wiem, 1000 tokenów Mantle, to na luzie się załapiecie, tak? A jeżeli macie 40 tokenów, to nie. Jeżeli macie 70 i złapie wam 3 snapshoty z 4, to też się załapiecie na styk, żeby mieć minimalną alokację. Oczywiście niezbyt się to opłaca. Dopiero w momencie, gdy macie dużo tokenów Mantle, lepiej klikać to. Gdy macie ich mało, nie wiem, tam parę dziesiąt, parę set, to lepiej brać udział w tej loterii. W USDT wpłacacie 100 dolków, klikacie sobie właśnie Deposit USDT i na ten poczet wybieracie właśnie loterię, żeby dostać potencjalnie 400 sztuk tokena Velar. Tutaj przy ekwiwalencie, czyli tam około 80 tokenach Mantle, dostalibyście w tym tokenie pewnie, nie wiem, paręnaście czy parędziesiąt tokenów maksymalnie, co ono nie sprzyja, a w przypadku loterii macie zwrot tych dolarów, gdyby coś poszło nie tak i gdyby po prostu się nie udało, chociaż szanse są dosyć spore, często jest to nawet paręnaście, parędziesiąt procent w zależności od launchpada, tak? Czyli po prostu skorzystajcie sobie, link do Bybita jest w opisie, macie przy okazji do odebrania te wszystkie bonusy, czyli $30 na start za wpłatę 100 dolarów i tak musicie mieć 100 dolków na poczet launchpada, więc sobie sprawdźcie. Dostęp do Akademii Kryptowalut, do VIP-a na Discordzie. Tutaj macie wtedy publikowane zagrania od różnych naszych traderów w ukrytej sekcji. Ona wam się wtedy odkrywa, gdy się zweryfikujecie, czyli założycie konto na Bybicie ode mnie z linku w opisie i tutaj sobie wpiszecie w zakładkę członek VIP wasze UID Klikacie, to jest numer konta klienta, tak? Żeby go znaleźć, klikacie tutaj na Bybicie, awatar, kopiujecie, pyk, wpisujecie na Discordzie, wklejacie, wysyłacie i tyle. Z automatu wam się te sekcje odkryją, jak was bot już zweryfikuje. Macie dostęp do różnych zagrań, macie dostęp do turniejów wtedy tradingowych, wrzucacie swoje rezultaty tutaj i publikujecie po prostu, jak wam idzie, jak wam idą zagrania, to po prostu wszystkie zagrywki, które rozgrywacie. Jak widzicie, Discord jest aktywny, można sobie porozmawiać z różnymi osobami i się wspólnie w rynku krypto rozwijać. Są czaty, różne sekcje a propos tego, co aktualnie warto robić i co my robimy i osoby z naszego teamu. Sprawdźcie sobie, link do rejestracji w opisie pod tym filmem. Myślę, że wielu z was ma już token Mantle, bo niejednokrotnie go pokazywałem. Przykład 28 grudzień, tak? Tutaj publikowałem informację o tym, że kupuję tokeny Mantle i że sobie akumuluję. Puszczę wam ten urywek, żebyście widzieli, co tam mówiłem i no, jakieś ciekawe informacje, które się nie pokrywają z dzisiejszym materiałem. Zobaczymy, czy się coś sprawdza, czy nie. Uważam, że sporo osób, które oglądają ten film, niekoniecznie chce się utwierdzić w przekonaniu, czy warto kupić więcej Mantle, ale ma już też te tokeny i chce wiedzieć, czy dalej je trzymać. Ja uważam, że tak, że warto, bo jak widzicie, cały czas się tu coś tutaj dzieje. Więc ja wam teraz puszczam ten wycinek i lecimy dalej z filmem. Sporo pytań było też o Mantle. To jest projekt, który ja sobie tam akumuluję głównie na poczet launchpadów na Bybicie, bo wracamy do jednej z najwyższych wycen na przestrzeni ostatniego miesiąca i zdecydowanie na przestrzeni ostatniego roku, tak? Przebijamy all-time high tegoroczne. Mantle gdzieś tam kosztował maksymalnie 60 parę centów, w chwili obecnej cena wynosi 63 i myślę, że w końcu, robiąc ten triple top, przełamiemy te bariery i Mantle spokojnie powędruje w okolice 70 centów i więcej, szczególnie z uwagi na to, że na Bybicie pojawiają się coraz to ciekawsze launchpady, z których właśnie każda osoba na tej giełdzie może korzystać i przy okazji musi kupować oraz lokować sobie te tokeny Mantle, żeby odebrać nowe projekty, które dopiero wychodzą na światło dzienne i dostać je dosłownie w trakcie sekundy listingu, czyli jest to jedna z niewielu opcji dla takich, wiecie, szarych zjadaczy chleba, że tak powiem brzydko, czyli nas wszystkich, żeby sobie te tokeny kupić, zanim w ogóle no, będą miały listing, tak? I tutaj słuchajcie, drugi film sprzed miesiąca, w momencie, gdy Mantle kosztował 77 centów, i mówiłem, że też go tam po prostu zbieram na poczet tych launchpadów, które rozgrywam. Też wam puszczam urywek, żebyście się dowiedzieli co nieco, jak to wygląda. 77 centów w chwili obecnej, jest to 45. największy projekt na świecie, więc po pierwsze macie te tokeny, skupujecie na Bybicie, macie ekspozycję na to, że token będzie rósł, bo na poprzedniej hossie, gdzie ten token nazywał się jeszcze BitDAO, kosztował tam 2 czy 3 dolary, tak? Więc cały czas jest do czego wracać, token może być droższy i przy okazji, oprócz tego, że będzie rósł na hossie, to właśnie macie regularnie zawsze gwarantowaną szansę na alokację, na odebranie slota. No więc generalnie Mantle znajduje się na trzecim miejscu w Top Gainers ostatniego tygodnia. Teraz troszeczkę ta pozycja spadła. To jest spis z wczoraj, który zrobiłem i takie małe case study, tak? Bo generalnie od 8 miesięcy, od 9 miesięcy wypowiadam się na temat tego projektu, akumuluję go do launchpadów. Nie mówię o tym w portfolio na hossę, notabene jak nie widzieliście, w prawym górnym rogu jest film o portfolio na hossę moim, ponieważ po prostu jest to token launchpadowy i używam go w ten sposób, sobie go tam zbieram i tak go akumuluję i tak, więc jest on niezależny od portfolio na hossę.
Nie wiem, w którym momencie go upłynnie. Będę oczywiście informował. Na Telegramie moim KDP Wiadomości. To jest bezpłatna grupa, publikuję analizy rynku, zagrania moje głosówki. Wszystko, co robię, co kupuję, co sprzedaję, w czym uczestniczę, wrzucam tutaj. Więc jak was jeszcze nie ma, w opisie pod tym filmem macie link. Klikacie sobie dołącz do bezpłatnej grupy na Telegramie z moimi zagraniami i tutaj macie właśnie, klikacie, dołączacie. Jak nie macie Telegrama, to sobie załóżcie. Według mnie warto. Na bieżąco wrzucam różne zagrania i treści, które po prostu są interesujące. Więc tendencja jest taka, że gdy są jakieś aktywne launchpady, są nowe projekty, tak jak teraz, które są launchowane, w tym przypadku Velar, to one często boostują cenę tokena, bo zwiększa się liczba osób, które chcą go kupić na poczet właśnie dostania tokenów w danym launchpadzie. Potem często cena spada, można sobie czasami shortować tego Mantle z uwagi na to, że po launchpadach, gdy już są tokeny rozdystrybuowane, ludzie się go pozbywają, planują odkupić niżej, bo wiedzą, że będzie zrzut i tak w kółko czasami da się fajnie ten moment wychwycić, ale ja nie będę kanibalizował projektu, który posiadam, no bo ideologicznie mi się to nie podoba, chociaż czasami tam te shorty można grać, nic w tym złego. Duża kapitalizacja, duży wolumen, po to ten token jest, żeby go rozgrywać, nawet pomimo współpracy z Bybitem, nic to nie zmienia, mam prawo głosu, wolny wybór, mogę sobie to robić, tak? No ale generalnie chodzi też o to, że tutaj na przykład CryptoBiten, pozdrawiam, wrzucił ciekawy wpis o tym, że właśnie Mantle umożliwiło zalokowanie tokena na czas kampanii z Ethena Shards i dostajemy w zamian ich punkty, tak? I dzięki temu mocno ten token właśnie poszedł na cenie. On tam wrzucał info o tym wszystkim w momencie, gdy było 80 centów, poszło na dolara 50 i myślę, że niektórzy to wykorzystali. Tutaj macie taką zakładkę, gdzie jest pokazane, ile aktualnie tych tokenów Mantle jest zalokowanych. Jak mi się odświeżyła, to już tam było kolejne chyba 70 tysięcy sztuk, czyli jest zalokowanych 65 milionów dolarów, tak? A w momencie, gdy projekt ma kapitalizację na poziomie 3 miliardów 700 milionów, no to daje to już dużo. Jest to tam 2% market capu wyrzucone z obiegu tylko i wyłącznie na poczet właśnie gdzieś tam samego locka we współpracy z Ethena Shards, tak? Dostajecie te punkty, można sobie z różnych dAppsów korzystać i potencjalnie będzie z tego fajny benefit prawdopodobnie, jako wcześniej użytkownicy. Jest tych użytkowników już 15,5 tysiąca, czyli trochę ludzi się łasi na to wszystko, a to będzie trwało jeszcze przez 27 dni, więc generalnie do 26 kwietnia po tej aktualnej korekcie myślę, że Mantle ma szansę na jakieś tam dalsze wzrosty prędzej czy później i w tej siatce, którą Wam pokazywałem wcześniej, na poziomach właśnie od dolara 15, 16 do 85 centów, jak ktoś się spóźnił, cały czas token bym sobie skupował, ponieważ potencjalnie może to się opłacić. Jest też sporo artykułów na temat tego, że Mantle jest aktualnie jednym z najlepiej radzących sobie tokenów na Layer 2 w 2024 roku. No i nie jest to kłamstwo, tak? Między innymi miał on listing na jednej z wiodących koreańskich giełd z południowej Korei na Upbicie. No i wybił też all-time high między innymi właśnie z tego powodu, tak? Wyprzedza Optimism, wyprzedza Arbitrum, wyprzedza Starknet pod względem właśnie tego performance'u i generalnie no jest to blockchain modularny, tak? Skłania do myślenia i powiedzmy sprawia, że sporo różnych problemów na blockchainie jest rozwiązywanych. Miał też merge właśnie z tego BitDAO, tak, wcześniej. No i dla przykładu Mantle specjalizuje się w chwili obecnej na różnego rodzaju oprogramowaniu i warstwach wierzchnich na EVM-ach, czyli na tym Ethereum Virtual Machine, przez co generalnie cały czas jest spore zainteresowanie tworzeniem dAppsów i różnego rodzaju aplikacjami na tymże właśnie blockchainie, tak? Więc również jest to token, który, tak jak powiedziałem wcześniej, służy do walidowania na poczet launchpadów na Bybicie i na tam staking i generalnie zbieranie tego tokena, żeby dostać tę alokację. No i ta tokenomia jest dosyć ciekawa. Tokenomia jest dosyć ciekawa, bo token nie ma jakichś wielkich unlocków w przyszłości. Możemy sobie to nawet sprawdzić na tej stronie, tak? Token Unlocks, wpisujemy sobie token Mantle i widzimy, że nie ma żadnych zaplanowanych unlocków w najbliższej chwili. Jest tam połowa już tych tokenów odblokowana, czyli nie wygląda to tak źle. Mamy cały czas gdzieś tam w cyrkulacji 3,7 miliarda dolarów, a full diluted value to jest 7 miliardów 200, czyli no nie jest tak skrajnie, że niektóre projekty mają na przykład, wiecie, 10 milionów kapitalizacji tej aktualnej, a 200 milionów full diluted value, gdzie inflacja jest ogromna, tak? Więc tutaj myślę, że najgorszy już za nami pod względem gdzieś tam całej akumulacji po prostu długofalowo potencjalnych wzrostów na tym projekcie, które wcześniej były zaburzone przez między innymi unlocki. Więc teraz po prostu myślę, że w momencie, gdy ten cały system nagród i cała reszta wchodzi w grę, możemy pójść na dolara 50 ponownie lub nawet 2 dolary w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu tygodni i nawet rozważam, czy nie odpalić sobie małego longa na tym projekcie, którego będę budował i myślę, że nawet to zrobię, zaraz go na Telegramie opublikuję, jak tak sobie opowiadam, analizuję, to myślę, że nie jest to głupi pomysł, biorąc pod uwagę aktualną korektę i to, że może być druga noga zwyżkowa, ale jednak Bitcoin może spaść na 62 tysiące dolarów w najbliższym czasie. To należy rozważyć. Ja myślę, że jest większa szansa teraz na korektę niż na gdzieś tam dalszy rajd na Bitcoinie, więc w momencie, gdy mam takie podejście, ustawię sobie ordery niżej, czyli na przykład na spocie można kupić, tak jak mówiłem, a na dźwigni małej, tam razy 3, rozstawić sobie ordery nawet do 70 centów, bo wtedy mamy większe ryzyko, czyli niżej trzeba je poustawiać i potem przetrzymać tę pozycję w czasie. Więc zaraz Wam to wszystko na Telegramie opiszę, więc mniej więcej tak to wygląda. Przypominam, że jak ktoś chce zacząć na Bybicie, kupić sobie Mantle, ma też możliwość odebrania pozycji lewarowanej. Działa to w taki sposób, że macie 200 dolarów na dźwigni za darmo, 20 dolarów razy 10, na przykład na Pepe, Bonku, tym Dog with a Hat, na Bitcoinie, na Ethereum. Otwieracie wtedy ten link, tutaj macie odbierz 200 dolków na darmowy short, long na Pepe, który chcecie, to wybieracie, na przykład sobie ten bierzecie, wpłacacie 100 dolarów, weryfikujecie się i macie w zakładce Rewards Hub, tutaj to jest bardzo proste, macie o My Rewards, tak, do odebrania wtedy kupon na rozegranie właśnie tego trade'a. I gdy wygracie, gdy Wam się uda zyskać, macie dolary do wypłaty, ile tam ugracie, tyle ugracie, a jeżeli stracicie, to giełda pokrywa Wasze straty za tą pierwszą pozycję, Co jest rewelacyjną, myślę, sprawą, szczególnie dla osób, które jeszcze konta tutaj nie mają, bo tylko takie mogą z tego skorzystać, a cała reszta ma również cashbacki, bonusy i wszystko z tego linku też jest przypisane do waszego konta, więc jeżeli chcecie mieć konto z najlepszymi prowizjami na giełdzie, z której serio korzystam, a nie ją tylko promuję i cały czas gdzieś tam pokazuję te zagrania, które rozgrywam na Bybicie, bo tam mi się to robi dobrze, są wszystkie pary, które chcę gdzieś tam rozgrywać i od wielu lat mam współpracę, znam się gdzieś tam z kadrą założycielską, wiem, co słychać w środku giełdy, nie planują się na razie zwijać i mam nadzieję, że mnie poinformują, gdyby miało to nastąpić, dlatego też tak aktywnie promuję tę giełdę i serio uważam, że jest fajna, ma niskie prowizje, niższe okresowo niż na wielu innych giełdach, więc po prostu nie warto mieć czystego konta, warto sobie założyć ode mnie albo z tego linku, albo z tego. Współpraca od dłuższego czasu się udaje, oddaję Wam część prowizji w postaci różnych bonusów i dobrze o tym wiecie. No więc planuję też właśnie opublikować post a propos tego, jak ten Velar projekt wygląda, czego się spodziewać, czy sprzedaję to od razu, czy z opóźnionym zapłonem, żeby się też wiedzieli a propos tego całego projektu i alokacji. No ale tak, ja generalnie w tym Mantle mam sporą część mojego portfolio z altcoinami. Jeżeli na przykład w portfolio na hossę mam 20% kapitału na całym rynku krypto, tam wiecie, parędziesiąt ładnych procent mam w Bitcoinie, w Ethereum, ze 20% mam na trading, to tutaj te 10-20% mam ulokowane w tokenach kilku launchpadów i kilku altcoinów, które rozgrywam sobie krótkoterminowo, więc aktualnie Mantle po wzrostach stanowi 6-7% tego odłamu mojego portfolio, czyli dużo, tak? Dlatego lubię ten token, sporo dał mi już zarobić i myślę, że wielu z Was też, gdy śledzicie na bieżąco filmy i to, co wrzucam na Telegramie, to na pewno udało się coś z tego zyskać. Więc w tym filmie to by było, myślę, na tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy akumulujecie Mantle, czy macie te tokeny, po ile je kupowaliście, bardzo mnie to ciekawi. I subskrybujcie kanał, dajcie kciuk w górę, żeby nie ominąć kolejnych fajnych zagrań, kolejnych fajnych materiałów na temat altcoinów, które serio kupuję, gdzie nie są to współprace płatne, tylko po prostu moje zdanie a propos tego, co robię i co gdzieś tam warto według mnie na rynku krypto robić. Więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!